Autostrady są symbolem postępu łączącym odległe miasta i kraje. Ale co jeśli jedna z nich kryje tajemnicę, której nikt nie potrafi wyjaśnić? Na zachodzie Polski, w sercu malowniczych lasów, przebiega odcinek drogi, o którym krążą mroczne opowieści. Kierowcy mówią o dziwnych zjawiskach, niewyjaśnionych wypadkach i zjawach pojawiających się znikąd. Ta trasa zyskała mroczną sławę. To Czarna Droga, znana też jako Autostrada Śmierci. Pierwszy incydent, tajemnicze zderzenie z 2003 roku. Był chłodny, październikowy wieczór 2003 roku. Krzysztof Beria, 42-letni kierowca ciężarówki z Gorzowa Wielkopolskiego, zmierzał w stronę Szczecina. Trasa, którą pokonywał, była mu dobrze znana. Tego dnia miał dostarczyć towary do portu. Około godziny 23:30 zbliżał się do odcinka drogi, który od lat owiany był złą sławą. Marek nigdy nie wierzył w opowieści o duchach, a tym bardziej nie bał się jakiejś przeklętej drogi. Wszystko zmieniło się tej nocy. W pewnym momencie, na prostej i pustej drodze, bez żadnego ostrzeżenia, z naprzeciwka nadjechał samochód osobowy. Krzysztof natychmiast zareagował, hamując z całej siły i próbując skręcić na pobocze, ale z niewiadomych przyczyn jego ciężarówka straciła przyczepność. Ciężki pojazd przewrócił się, a samochód osobowy zniknął. Tak, po prostu zniknął. Świadkowie, którzy zatrzymali się, by pomóc, byli w szoku. Nie było śladów innego pojazdu. Na miejscu nie znaleziono nawet fragmentów rozbitego auta. Krzysztof, który cudem przeżył, zeznał, że widział wyraźnie światła samochodu i jego sylwetkę, ale badania nie wykazały obecności innego pojazdu. Co dziwniejsze, analiza tachografu wykazała, że w momencie wypadku prędkość ciężarówki nagle wzrosła, mimo że Krzysztof twierdził, że hamował. Po tym ferelnym dniu Krzysztof nie wrócił już do pracy jako kierowca. Zrezygnował, tłumacząc, że coś go śledzi, że widzi światła tam, gdzie ich nie ma i że nie może już prowadzić. Historia sięga czasów II wojny światowej, legenda o ataku partyzanckim. Być może tajemnice Czarnej Drogi mają swoje korzenie w czasach II wojny światowej. Lokalne podania mówią o tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce w 1944 roku.
Według legendy na odcinku tej drogi, która wówczas była jedynie wąskim traktem przez las, doszło do brutalnego starcia między polskimi partyzantami a niemieckimi wojskami. Mówi się, że partyzanci z oddziału dowodzonego przez kapitana Jana Kwiatkowskiego zaskoczyli niemiecki konwój przewożący ważne dokumenty i zaopatrzenie. W potyczce zginęło wielu żołnierzy po obu stronach, ale to niemiecka strata była największa. Wszyscy żołnierze konwoju zostali zabici. Niemcy w akcie zemsty schwytali kilku okolicznych mieszkańców, których oskarżyli o współpracę z partyzantami. Wszyscy zostali rozstrzelani i pochowani w masowych grobach w lesie, tuż obok traktu. Z tego powodu miejscowi wierzą, że ziemia na tym odcinku została przeklęta, a dusze tych, którzy tam zginęli, nie zaznały spokoju. Od tamtej pory miejsce to zaczęło zbierać swoje żniwo, jakby domagało się ofiar za przelaną krew. Drugi incydent, mgła, której nie powinno być, 2010 rok. W marcu 2010 roku o godzinie 2:45 na Czarnej Drodze doszło do kolejnego, niewytłumaczalnego zdarzenia. Anna i Tomasz Wysoccy, młode małżeństwo z Poznania, wracali z urlopu spędzonego nad morzem. Trasa była spokojna, a noc bezchmurna. Nie było żadnych oznak złej pogody. Jednak gdy zbliżali się do owianego złą sławą odcinka, wszystko nagle się zmieniło. Zupełnie niespodziewanie gęsta mgła zaczęła spowijać drogę. Anna, siedząca za kierownicą, zwolniła, ale już po chwili nie widziała nic poza mleczną zawiesiną. Tomasz próbował pomóc, sugerując zatrzymanie samochodu na poboczu, ale nie byli w stanie nawet dostrzec krawędzi jezdni. Mgła była tak gęsta, że dosłownie można było ją kroić nożem. W pewnym momencie z mgły zaczęły wyłaniać się postaci. Z początku były to tylko cienie, ale z każdym metrem Anna i Tomasz widzieli je coraz wyraźniej. To byli ludzie. Stali na poboczu, ubrani w stare mundury wojskowe, a ich twarze były zniekształcone cierpieniem. Niektóre z postaci wyciągały ręce, jakby próbując zatrzymać pojazd. Inne po prostu patrzyły, jakby z wyrzutem. Anna spanikowała i dodała gazu, próbując jak najszybciej opuścić ten odcinek. Ale im szybciej jechali, tym więcej postaci pojawiało się na drodze. Jeden z duchów, wysoki mężczyzna z blizną na twarzy, nagle znalazł się tuż przed samochodem.
Anna instynktownie skręciła, tracąc kontrolę nad pojazdem. Samochód wypadł z drogi i uderzył w drzewo. Na miejscu szybko zjawiły się służby ratunkowe. Oboje pasażerowie przeżyli, ale byli w stanie głębokiego szoku. Policja, badając okoliczności wypadku, nie znalazła żadnych śladów mgły ani postaci, które mogłyby spowodować wypadek. Co więcej, na całym odcinku drogi nie było żadnych innych świadków, którzy potwierdziliby obecność takiej mgły. Meteorolodzy również nie potrafili wyjaśnić, skąd wzięła się tak nagła i intensywna mgła, gdyż warunki pogodowe były całkowicie spokojne. Trzeci incydent. Głosy z przeszłości, 2017 rok. Niecałe 7 lat później, w listopadzie 2017 roku, doszło do kolejnego, niezwykłego wydarzenia na Czarnej Drodze. Tym razem ofiarą tajemniczych zjawisk padł 28-letni Piotr Kaczmarek, inżynier z Wrocławia, który późnym wieczorem wracał do domu po wizycie u rodziny w Szczecinie. Około godziny 1:15 w nocy Piotr jechał samotnie, gdy nagle jego radio zaczęło przerywać. Początkowo myślał, że to tylko zakłócenia, ale po chwili z głośników zaczęły dobiegać dziwne dźwięki. To były głosy. Nie był to jednak zwykły szum eteru. Piotr słyszał wyraźne słowa, wypowiadane po niemiecku i polsku. Ktoś krzyczał rozkazy, ktoś inny błagał o litość. Brzmiało to jak odgłosy bitwy, jakby radio przechwytywało transmisję sprzed dziesięcioleci. Zaniepokojony Piotr próbował wyłączyć radio, ale pokrętło nie reagowało. Wtedy na drodze pojawiła się mgła, a przed samochodem wyrosły sylwetki ludzi. Piotr, mimo przerażenia, zwolnił i zbliżył się do jednej z postaci. To był młody żołnierz, cały pokryty krwią, trzymający w rękach karabin. Jego oczy były martwe, a twarz wyrażała niewypowiedziany ból. Gdy Piotr zatrzymał samochód, postać zaczęła mówić, ale słowa były zniekształcone i niezrozumiałe. Nagle wszystkie urządzenia elektroniczne w samochodzie zgasły. Radio, światła, silnik, wszystko przestało działać. Piotr został w całkowitych ciemnościach, otoczony mgłą i widmowymi postaciami. Zaczęły one zbliżać się do pojazdu, a młody żołnierz uniósł karabin, celując prosto w niego. W tej chwili Piotr stracił przytomność. Kiedy obudził się kilka godzin później, był sam na drodze, a samochód działał normalnie.
Jednak coś było nie tak. Zauważył, że zegar na desce rozdzielczej wskazuje godzinę 4:30 nad ranem, a on sam znajdował się kilkanaście kilometrów dalej niż w miejscu, gdzie stracił przytomność. Jakim cudem pokonał ten dystans, nie prowadząc samochodu? I dlaczego jego zegarek wskazywał dokładnie tę samą godzinę, co wtedy, gdy wjeżdżał na czarną drogę? Po powrocie do domu Piotr próbował odnaleźć logiczne wyjaśnienie, ale nie udało mu się. Kolejne miesiące przyniosły dziwne sny i uczucie, że ktoś go obserwuje. Ostatecznie zdecydował się na przeprowadzkę z Wrocławia, twierdząc, że nie czuje się bezpiecznie. Co kryje Czarna Droga? Czarna Droga jest miejscem pełnym tajemnic i niebezpieczeństw. Wypadki, które miały tam miejsce, wydają się być czymś więcej niż zwykłymi tragediami drogowymi. Każde zdarzenie, każdy incydent nosi w sobie ślad czegoś nadprzyrodzonego, jakby rzeczywistość i przeszłość zderzały się na tym odcinku drogi, tworząc niebezpieczną mieszaninę. Mimo że nie ma jednoznacznych dowodów na paranormalne zjawiska, to liczba niewyjaśnionych wypadków i relacji świadków nie pozostawia wątpliwości. Coś złego dzieje się na tej drodze. Czy to przekleństwo przeszłości? Czy może echo dawnych tragedii, które wciąż żyje w mrokach lasów otaczających trasę? Jedno jest pewne. Czarna Droga to miejsce, którego lepiej unikać, szczególnie nocą. W świecie pełnym nauki i technologii są jeszcze miejsca, gdzie mroczne siły zdają się rządzić. A Czarna Droga jest jednym z takich miejsc. Dziękuję Ci, widzu, że wspierasz mój kanał, oglądając moje filmy. Zachęcam Cię do pozostawienia komentarza pod filmem i dyskusję na ten temat. Jeżeli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj mój kanał po więcej tajemnic.